Siemandero, siemandero, tu Rolnik Nieprofesjonalny. Słuchajcie, lecimy dzisiaj na pszenżyto ozime Probus i Orinoco Krzyśka Ławrenowicza oraz na plantację żyto ozimego. Pokażę wam, jak one wyglądają i co tam dzisiaj będziemy działać. Słuchajcie, znajdujemy się już na pszenżycie ozimym Orinoco. Już tutaj nam się ładnie zaczęło krzewić, po 3 pędy już ma, więc tak naprawdę jest tutaj pełnia krzewienia. Chociaż to nie wygląda tu jakoś mocno ekstra gęsto i zielono. Co prawda tutaj było dość rzadko wsiane, 240 roślin. Akurat wysiewał to tata, jak ja byłem na Bednarach. Stanowisko po jęczmieniu ozimym. Tutaj też była ta wysiana, ta gorczyca nieszczęsna, która miała być zebrana na nasiona. Ja kilka razy tam już pisałem w komentarzach, że ta gorczyca została zlikwidowana, bo niestety, ale w tym momencie, jak ona była wysiana, powschodziła, było dość upalnie. Ona zgłupiała, zaczęła kwitnąć, jak miała 15 cm. I tak naprawdę ani z niej dobrego poplonu, ani nasion. Ale na pole tutaj było zlikwidowane mechanicznie, było wysiane pszenżyto. I myślę, że tutaj spokojnie to pszenżyto sobie da radę. Kolejne miejsce, zadziwia mnie po prostu to w tym roku dość mocno. Bo tak jak nigdy nie mieliśmy problemów z dzikami, tak jak to już mówiłem kilka razy w filmach, tak naprawdę od 2 lat zawsze powtarzałem, że tylko i wyłącznie sarny, to w tym roku dziki tutaj zaczęły nam trochę psuć, ale to jeszcze nie jest nie wiadomo jak źle. Miejmy nadzieję, że nie będzie gorzej. Zobaczę, jak będzie całe pole przejechane, chociaż jeszcze nie widać, żeby gdzieś tam dalej coś było poniszczone. Ale miejmy nadzieję, że to nie będzie jakichś większych strat. I słuchajcie, lecimy już z opryskiem na chwasty. W tym roku dwie wersje herbicydów, dwa warianty, w ubiegłym były 4, ale już nie przesadzajmy, nie komplikujmy sobie życia aż tak. Jeśli chodzi o ten drugi wariant, pokażę wam go w następnym odcinku albo czymś przeplotę, zobaczymy, jak tutaj wyjdę z materiałem. Jeśli chodzi o dzisiejsze odchwaszczanie pszenżyta, jeśli chodzi o odchwaszczanie żyta, postawiłem na kombinację, którą używałem też w ubiegłym roku, czyli Pontos plus diflufenikan. Jak patrzę, te dziury są na całym polu, więc będzie ciekawie. Pontos, czyli dwie substancje, flufenacet plus pikolinafen, jak dobrze wymawiam.
Ta druga substancja jest substancją nową. Pontos, jak dobrze pamiętam, drugi rok na rynku. Fajny środek, jeżeli gdzieś tam mamy problem na przykład z uodpornionym wyczyńcem. I no tutaj dla uzupełnienia diflufenikan, substancja w większości znana. W ubiegłym roku nie było tutaj żadnych poprawek na tych polach, gdzie właśnie ta kombinacja poszła. Pół litra plus 0,15, pół litra Pontosa plus 0,15 diflufenikanu. To się dzisiaj znajduje w opryskiwaczu na 1 hektar cieczy roboczej. I do Pontosa na jeden kawałek będę dorzucał jeszcze oprócz diflufenikanu z 5 gram tribenuronu. Tam właśnie, gdzie będę musiał jechać na pole, które jest obsiane po rzepaku. A jeśli chodzi o samego Pontosa, no tutaj akurat jest o tyle fajnie, że w tym roku te pola są tak dość mocno zróżnicowane. Tak jak tutaj wszędzie to się krzewi. Jeśli chodzi o część żyta, dopiero gdzieś tam ma pierwszy, drugi liść. Część też jest w fazie krzewienia, a tutaj Pontosa można praktycznie od siewu do samego końca jesieni stosować. Dlatego też wybór padł na ten środek, że nie muszę tutaj patrzeć, czy się dzieje coś złego, jakie są fazy rozwojowe i tak dalej, i tak dalej. Nie ma tutaj jakiejś obawy, że będą jakieś uszkodzenia. Praktycznie na czarną ziemię można by Pontos zastosować zaraz po siewie, bo tutaj substancje działają głównie doglebowo, więc nawet jeśli zboże gdzieś tam by częściowo nie powschodziło, nie ma tutaj najmniejszej obawy, że coś się zadzieje. No ale widzę, że się dzieje na tym polu niestety po całości, więc będzie trzeba działać tutaj z dzikami, kochanymi dzikami. Fajnie byłoby tutaj postawić jakieś dwie celebrytki, które tak walczą o tego dzika, że przecież dziki nic nie robią. Myślę, że zrezygnowałyby po tygodniu, a może nawet i krócej. No ale już zostawmy ten temat dzikowy, bo nie ma co tutaj się nakręcać niestety. Ale chociaż z drugiej strony może warto spojrzeć na to, co się na przykład w Holandii dzieje, gdzie ekolodzy praktycznie przejęli rządy i dyktują rolnikom, co oni mają robić i tak naprawdę dążą do likwidacji rolnictwa w Holandii. Ale myślę, że nagram o tym jakiś osobny odcinek może, żeby tutaj nie mieszać. I jeśli chodzi o odchwaszczanie, no w tym tygodniu myślę, że zamknę pszenicę, tam będzie jedna, która będzie później odchwaszczana prawdopodobnie, ale to już będzie tą drugą wersją herbicydową, więc Nie będę tutaj zbyt dużo ujawniał szczegółów. Coś widzicie, zobaczcie, zapchało w agregacie, ale o tym następnym. Pokażę wam jeszcze żyto, jak wygląda właśnie takie wcześniej odchwaszczane. Tam siew był bodajże około 10 października, dopiero to ładnie zaczyna wschodzić. Tam też właśnie tą kombinacją będziemy lecieć. Ale jeszcze tutaj chciałbym na taki temat tych przebarwień w tych zbożach powiedzieć kilka słów, bo dużo właśnie o to pytacie. Co z tymi przebarwieniami? Tak naprawdę tutaj nie ma jakiejś jednej odpowiedzi. Często jeśli w ogóle nie ma jakiegoś tam zdjęcia w wiadomości, i przepraszam, że nie nadążam na wszystkie wiadomości odpisywać po raz kolejny, ale jest tego po prostu ogrom. Ale na spokojnie wrócę do tego, do tych waszych wiadomości, ale mówię, nie uda się na wszystkie odpowiedzieć naraz, bo czasami naprawdę jest ich kilkanaście. Jak i nawet raz się zdarzyło kilkadziesiąt dziennie, więc nie uda się po prostu tego praktycznie zrobić samemu. Tym bardziej, że tutaj no, przede wszystkim praca na gospodarstwie, a dopiero potem YouTube i te inne rzeczy pozostałe. Ale taki temat właśnie przebarwień w zbożach, że plamki, że tutaj jakieś całe nekrozy, jakieś place, trochę czasami gdzieś na skrajach. Tak naprawdę tutaj nie ma jednego powodu tego żółknięcia. Tych powodów może być naprawdę bardzo dużo. Bodajże 2 lata temu był też właśnie taki rok na żółknięcie zbóż jesienią. Ale nie całkowite, tylko właśnie a to końcówki, a to plamki, a to placowo. Powodów może być naprawdę wiele. Począwszy od tego, że w miejscach, gdzie jest sucho, może być to na przykład problem z herbicydami, z pozostałościami herbicydów. Tutaj pokazywałem wam też właśnie w ubiegłym roku porównanie pszenicy ozimej po kukurydzy i po cebuli i po kukurydzy. No niestety, ale ta pszenica została dość mocno wstrzymana w rozwoju. Potem już ona nadgoniła, ale ten początek właśnie był taki słabszy. I jeśli chodzi o herbicydy, no tutaj mogły nie zostać wymyte, mogły czasami się nie uaktywnić tak jak powinny, szczególnie w tych suchych, bardzo suchych rejonach, więc jednym z tych powodów właśnie mogą być herbicydy. Potem następnie w takich regionach jak u nas, gdzie po tej suszy przyszły dość duże deszcze, I okazuje się, że no niby się udało posiać, ale gdzieś tam troszeczkę mokrzej. Gdzieś za kołami żółte, gdzieś na skrajach żółte. To mogą być po prostu miejsca, gdzie gleba jest zbyt mocno zbita, gdzie nie ma powietrza w glebie i te rośliny też się w jakiś tam sposób męczą. Kolejna sprawa, niepobieranie składników. Kolejna sprawa to właśnie nieprzesyłanie składników w liściach, jeżeli gdzieś tam jakieś zimniejsze dni się trafiły, albo przymrozki. W momencie, kiedy gdzieś tam rośliny wychodziły, gdzie miały kiełek, gdzie miały może jakieś 1-2 liście, przyszły przymrozki i gdzieś to takie miejsce przecięte jest, czy przecięte, w cudzysłowie przecięte, po prostu szarpnięte przez mrozy, więc tych powodów tak naprawdę może być bardzo dużo i ciężko tutaj czasami u samego siebie do końca rozkminić, co się stało. Słuchajcie, jesteśmy już na polu, gdzie było to wysiewane żyto właśnie tak późno, ale już się robi półmrok, więc tutaj będzie słabo co widać, więc będę powoli kończył. To na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, Rolnik Nieprofesjonalny, siemanko.